Dlaczego kobiety żyją dłużej niż mężczyźni? Kobiety mają tendencję do życia dłużej niż mężczyźni na całym świecie. To nie jest żadne nowe odkrycie, ale ta różnica w oczekiwanej długości życia nie zawsze i nie wszędzie była czy jest stała. W 2021 roku różnica ta stanowiła 5 lat. Średnia długość życia wynosiła wtedy 73,8 lat dla kobiet w porównaniu z 68,4 latami dla mężczyzn. I tu się oczywiście rodzi zasadnicze pytanie, co powoduje te różnice? Czy to ma miejsce dlatego, że kobiety generalnie przeżywają mężczyzn w podeszłym wieku? Albo dlatego, że młodzi mężczyźni częściej doświadczają wypadków, gwałtownych zgonów, bywają bardziej szaleni, jak sugerują niektóre filmiki w internecie czy żartobliwe zdjęcia? W tym filmie przyjrzymy się temu zjawisku i tej wyraźnej różnicy w oczekiwanej długości życia między płciami. Jak ona powstaje, jak zmienia się w zależności od wieku, czy wszędzie na świecie wygląda to tak samo? Mam nadzieję, że temat jest interesujący także dla Ciebie. To startujemy. Dlaczego świat jest lepszy niż myślimy? AideoPL zestawia stereotypy z realną wiedzą i faktami. W każdym odcinku trochę informacji i nutka optymizmu. Zapraszam. Czy nam się to podoba, czy nie? Tak, mężczyźni żyją krócej. I nie jesteśmy w tym osamotnieni, ponieważ także u wielu gatunków zwierząt samce żyją statystycznie krócej niż samice. Z drugiej strony istnieje przekonanie poparte też wieloma faktami czy dowodami, że w porównywalnych grupach wiekowych, zwłaszcza w okresie starości, mężczyźni są dłużej sprawniejsi niż kobiety. Różnią się też znacznie od kobiet pod względem najczęściej występujących chorób. Uważa się, że krótsze życie mężczyzn ma związek z nadumieralnością w średnim wieku. Wydaje się więc, że bardziej to zależy od stylu życia i czynników środowiskowych niż od warunków genetycznych, którym się przypisuje tutaj wpływ co najwyżej w niewielkim procencie. Spójrzmy teraz na prezentowany wykres. Porównuję on oczekiwaną długość życia kobiet i mężczyzn w różnych krajach. Oczekiwana długość życia jest pokazywana na osi poziomej dla mężczyzn oraz oczekiwana długość życia dla kobiet prezentowana na osi pionowej. Od razu w oczy się rzuca fakt, że w zasadzie wszystkie kraje leżą powyżej linii ukośnej, co oznacza, że oczekiwana długość kobiet jest wyższa niż w przypadku mężczyzn. Ale wykres pokazuje także, że różnica w zależności od kraju też występuje. W niektórych państwach, w niektórych krajach one są bardziej oddalone od tej linii ukośnej niż inne. Możemy to też dobrze zobaczyć na prezentowanych teraz na ekranie mapach. W niektórych krajach, takich jak Rosja czy Białoruś i Ukraina, różnica ta w wieku między płciami jest znacznie większa. Wynosi nawet ponad 10 lat, jeśli spojrzymy na 2021 rok. W innych krajach, takich jak Nigeria, jest to wyraźnie mniej, na przykład mniej niż 2 lata w tym samym okresie, w tym samym roku. Kolejny wykres pokazuje, jak ta różnica w długości życia obu płci zmieniała się w czasie. Podczas wielkich wojen widoczne są duże, wyraźne skoki, czyli niemal ostre takie kolce, szpice, które odzwierciedlają fakt, że wielu młodych ludzi wtedy zginęło podczas działań wojennych. Widać też, że przepaść ta stopniowo powiększała się w wielu krajach w XX wieku, czy na przestrzeni XX wieku, ale w ostatnich dekadach ponownie się nieco zmniejszyła. Tutaj jeszcze warto może powiedzieć parę słów, jak w ogóle interpretować ten wykres, jak analizować ten wskaźnik oczekiwanej długości życia. Wartości na wykresie wskazują, czy wartość tego indeksu im jest wyższa, tym wskazuje ona na dłuższą oczekiwaną długość życia wśród kobiet względem mężczyzn. Oczekiwana długość życia w danym okresie jest miarą, która podsumowuje wskaźniki zgonów we wskazanych wszystkich grupach wiekowych w jednym danym konkretnym roku. Dla danego roku dane reprezentują średnią długość życia hipotetycznej grupy ludzi, jeśli przez całe swoje życie doświadczyli oni takich samych śmiertelności specyficznych dla danej grupy wiekowej, jak śmiertelność specyficzna dla wieku obserwowana w danym konkretnym roku. Wykres pokazuje także, że różnica w długości życia poszczególnych płci nie jest stała. Różni się w zależności od kraju i zmienia się w czasie. Ale dlaczego tak się dzieje i skąd się bierze ta luka w długości życia? Zanim zagłębimy się w omawianie przyczyn różnicy w oczekiwanej długości życia obu płci, przypomnijmy sobie, jak mierzy się oczekiwaną długość życia. Mówiłem o tym przy okazji omawiania wcześniejszego wykresu. W materiałach, które w tym filmie wykorzystuję, dane odnoszą się do oczekiwanej długości życia w danym okresie, w danym roku. Jest to wskaźnik, który podsumowuje śmiertelność we wszystkich grupach wiekowych w jednym konkretnym roku. Zatem dla danego roku reprezentuje on średnią długość życia hipotetycznej grupy ludzi, jacy doświadczyli takich samych śmiertelności specyficznych dla wieku, dla swojego wieku, obserwowane w danym konkretnym roku. Oznacza to, że ma na nią bezpośrednio, na tą śmiertelność wpływ grupa czynników, które wpływają na śmiertelność, takie jak zmiany w standardzie życia, poziom zdrowia publicznego, poziom zaawansowania czy osiągnięć w obszarze medycyny, ale także i takich zdarzeń ekstremalnych, brzemiennych w skutkach, jak na przykład wojny czy pandemie. Różnica płci, czy różnica między płciami w zakresie oczekiwanej długości życia wynika z różnic między płciami we wskaźnikach śmiertelności w różnych grupach wiekowych. Mam tutaj na myśli na przykład takie grupy jak niemowlęta, nastolatkowie czy młodzież i potem osoby już dorosłe i starsze. Co ciekawe, choć w sumie też logiczne, to różnica płci w oczekiwanej długości, czy w zakresie oczekiwanej długości życia zaczyna się już od lat najmłodszych, od niemowlęctwa, od urodzenia.
Już w tym okresie nowonarodzeni chłopcy mają znacznie większe prawdopodobieństwo tego, że umrą, niż nowonarodzone dziewczynki. Z czego to wynika? Dlaczego tak jest? Przecież to by się wydawało, że to jest zbyt wcześnie, aby to styl życia wpływał na te statystyki, czy na przykład udział dzieci w jakichś konfliktach zbrojnych, tudzież jakieś chore, szalone, czy zbyt ułańskie pomysły. Wynika to z tego, że chłopcy częściej rodzą się jako wcześniaki, a także w przypadku chłopców jest wyższy wskaźnik śmiertelności w pierwszym tygodniu życia. Ta różnica utrzymuje się w zasadzie na niekorzyść chłopców praktycznie przez cały okres niemowlęctwa. Możesz to zresztą zobaczyć też na wykresie, gdzie śmiertelność chłopców jest pokazana na osi pionowej, a oś pozioma ilustruje śmiertelność niemowląt u dziewczynek. W 2021 roku, z którego pochodzą dane na tym wykresie, wszystkie kraje znajdują się powyżej linii ukośnej, co znów pokazuje dobitnie, że śmiertelność niemowląt była wyraźnie wyższa u chłopców niż w przypadku dziewczyn. Co z tego wynika? No, dobre pytanie. Różnica płci w śmiertelności niemowląt wynika z szeregu czynników. Jednym z kluczowych powodów, jaki podają naukowcy, to fakt, że chłopcy są bardziej podatni na choroby zakaźne niż dziewczynki, co może być z kolei spowodowane słabiej rozwiniętym układem odpornościowym u chłopców. Innym wyjaśnieniem, choć po części powiązanym, jest to, że chłopcy są bardziej podatni na niektóre zaburzenia genetyczne, właśnie jak podają naukowcy, z powodu posiadania tylko jednego chromosomu typu X. A co dalej? Co po okresie niemowlęctwa? Po okresie dzieciństwa śmiertelność w grupie nastolatków, generalnie też młodzieży do 25 roku życia niestety nadal rośnie z powodu tutaj już konkretnych wypadków, przemocy, nierzadko samobójstw, zatruć i innych często zewnętrznych przyczyn. Te przyczyny śmierci znów zwykle są bardziej powszechne, jeśli tak można powiedzieć, wśród młodych chłopców niż w przypadku młodych dziewcząt czy młodych kobiet. To jeszcze dodatkowo powiększa już tą wcześniej jakby zapoczątkowaną różnicę w wieku płci w zakresie oczekiwanej długości życia. Aktualnie prezentowany wykres pokazuje czy ilustruje różnicę śmiertelności młodych ludzi w wieku 25 lat jako przykład. I tutaj różnica w śmiertelności jest również widoczna w innych grupach wiekowych. Oś pionowa to znów młodzież czy młodzi mężczyźni, pozioma oś to młode kobiety. Tak jak poprzednio, większość krajów znajduje się powyżej linii ukośnej, co znów oznacza, że śmiertelność wśród młodych mężczyzn jest wyższa niż w przypadku młodych dziewcząt czy młodych kobiet. Statystyki są nieubłagane i pokazują, że później jest podobnie, że różnica między płciami w oczekiwanej czy w zakresie oczekiwanej długości życia również utrzymuje się w dorosłości czy w starszym wieku.
Wraz z wiekiem śmiertelność gwałtownie wzrasta z powodu szeregu kolejnych nowych przyczyn, w tym już chorób układu oddechowego, układu sercowego czy naczyniowego, licznych infekcji, nowotworów i tym podobnych. Mężczyźni mają zwykle tutaj ten wskaźnik znacznie wyższy rozpowszechniania tych dolegliwości, tych chorób i tym samym śmiertelności z powodu tych schorzeń, co dodatkowo przyczynia się do już zwiększania, narastania dodatkowo tej luki w długości życia. Różnice te częściowo są spowodowane różnicami płci w zachowaniach zdrowotnych, takie jak na przykład dbanie o siebie, profilaktyka medyczna, ale także i w zakresie używek, takich jak alkohol, tytoń, nie mówiąc już o zażywaniu narkotyków, które niestety często są bardziej rozpowszechnione u mężczyzn i mają coraz większe konsekwencje wraz z wiekiem. Na wykresie oś pionowa to mężczyźni, pozioma to dane dla kobiet. I tak jak poprzednio, na poprzednich wykresach, w 2021 roku wszystkie kraje w zasadzie znajdują się na lub powyżej linii ukośnej, co oznacza, że śmiertelność jest wyższa znowu u mężczyzn niż w przypadku kobiet. Powiedzieliśmy do tej pory sobie, i to potwierdzają zresztą też prezentowane dane statystyczne, że śmiertelność u mężczyzn jest wyższa niż u kobiet, zarówno w okresie niemowlęcym, jak i później w wieku, że tak powiem, młodzieńczym, jak i u osób dorosłych i starszych. Ale w jakim stopniu te różnice przyczyniają się do ogólnej luki między płciami w zakresie oczekiwanej długości życia? Jak to zmieniało się w czasie? Niedawno, bo w 2011 roku przeprowadzonym badaniu przez m.in. Virgilię Zarulli, ona i autorzy w ogóle tego badania pokazują, w jaki sposób różne grupy wiekowe przyczyniają się do tej luki, jaką mają wpływ na tą lukę w wieku czy w żywotności obu płci. Jest to pokazane na poniższym wykresie dla Francji, która ma dane o długoterminowej śmiertelności swoich obywateli. Całkowita różnica płci w oczekiwanej długości życia jest pokazana jako całkowita wysokość krzywej. Pokazane obszary z kolei pokazują, w jaki sposób ta luka wynika z różnic płci w śmiertelności w każdej grupie wiekowej. Z prezentowanych danych widać, że zarówno ogólna różnica płci w oczekiwanej długości życia, jak i jej skład zmieniały się w czasie. Przed 1900 rokiem połowa luki wynikała z różnic płci w śmiertelności głównie wśród niemowląt. Potem podczas wojen światowych różnica wzrosła z powodu gwałtownego wzrostu śmiertelności wśród rekrutowanych do wojska młodych ludzi. Widać także, że w zasadzie w całym XX wieku, niezależnie tutaj od tych elementów czy epizodów związanych z wojnami, przepaść w tym wieku równostopniowo się powiększała w zasadzie w całym tym okresie. Jak pokazuje wykres, wynikało to z różnic w umieralności płci, w szczególności w młodszym, ale też i w starszym wieku.
Badania sugerują, że wzrost palenia, który był szczególnie powszechny wśród mężczyzn, był znaczącym czynnikiem wpływającym na powiększanie się tej luki. Jednak z czasem, kiedy moda na palenie wśród mężczyzn, no można powiedzieć, była w odwrocie, a z kolei w grupie palaczy pojawiło się więcej pań, ta różnica na niekorzyść mężczyzn częściowo się czy stopniowo się zmniejszało. Widać też, że źródła luki czy różnicy w latach życia między płciami zmieniały się w czasie. Większość luki w latach pochodzi też ze śmiertelności w średnim i starszym wieku. Przy czym śmiertelność niemowląt i dzieci wnosi tutaj, czy wnosi tutaj pewien wkład, ale on jest relatywnie niewielki. Prezentowane wykresy pokazują, że istnieją także różnice między poszczególnymi krajami czy państwami. Na przykład w Polsce i w Rosji ogólna różnica płci w oczekiwanej długości życia jest wciąż duża ze względu na wyraźnie wyższy wskaźnik śmiertelności u młodych mężczyzn i mężczyzn w średnim wieku niż w przypadku kobiet. Przyszła pora na małe podsumowanie. Zatem różnica płci w oczekiwanej długości życia zaczyna się już w zasadzie od urodzenia. Już nowonarodzeni chłopcy mają wyższy wskaźnik śmiertelności niż nowonarodzone dziewczynki. Chłopcy mają czy są bardziej podatni na choroby i zaburzenia genetyczne. Przenosi się także to samo do okresu młodzieńczości czy młodości, kiedy nastolatkowie czy młodzi mężczyźni, chłopcy także mają wyższy wskaźnik śmiertelności niż dziewczęta, zazwyczaj z powodu przemocy, wypadków. Prawidłowość ta, jeśli tak można powiedzieć, utrzymuje się także w wieku dorosłym i wieku starszym, kiedy mężczyźni mają wyższy wskaźnik śmiertelności niż kobiety z powodu przede wszystkim przewlekłych schorzeń, często też spowodowane wyższym wskaźnikiem palenia, stosowania innych używek takich jak narkotyki czy alkohol. Istnieje wiele przyczyn różnicy tej w oczekiwanej długości życia, różnicy między poszczególnymi płciami. Wielkość tej różnicy czy tej luki różni się w zależności od kraju i także historycznie zmieniała się na przestrzeni lat. W przeszłości różnice między płciami w zakresie śmiertelności niemowląt były główną przyczyną różniącą oczekiwaną długość życia. Ale te różnice w wieku dorosłym czy starszym, choć trochę na innym tle, czym innym są powodowane, utrzymują się i przyczyniają się do dalszego utrzymywania się luki w oczekiwanej długości życia między mężczyznami i kobietami. I to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję za jego wspólne obejrzenie. Mam nadzieję, że był dla Ciebie podobnie jak dla mnie interesujący. Jeżeli tak, to zapraszam, wyraź to kciukiem w górę. Rozważ też subskrypcję oraz zaznaczeniem dzwoneczka, żebyś też nie opuścił czy nie pominęły Cię inne kolejne tematy, jakie się będą na tym kanale pojawiać. Dziękuję jeszcze raz. Pozdrawiam, cześć.